osiemdziesiąt siedem dopiero, Leszku. siedem procent przyszliśmy.
Osiem.
Godzinę. To co to za pani?
To czekaj. Jaka, jaka pani? Gdzie?
No tutaj.
O!
Ja sobie otworzę sprajcika. Czekaj, jeszcze nie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wychodź, nie wychodź ze strefy, nie wychodź ze strefy.
Dobra. O!
No bo się bałam właśnie, że jak otworzę, to umrę. <laughs>
<laughs> Dobra. No to co? Komu w drogę? O, drogowskaz. Minimart, Homestead, Farm.
Czekaj. O!
Co tu się wydarzyło teraz?
No i pićku mnie zabiło.
Co tu się teraz wydarzyło?
<laughs> No wyszedłeś ze strefy, a ja się zachwycałam dobrym piciem.
Ja. A ja przeglądałem znak drogowy. Drogowskaz.
No. I straciliśmy jedno życie, ale to jest spoko, bo z czasem te życia jakby się ładują. Jak przez jakiś czas nie umieramy, to jakby się ładuje kolejne życie.
Czy ja wiem? Możliwe.
Tak, tak, bo dwa razy zginąłeś i później yy, połaziliśmy trochę i ja zginęłam, czy tam na odwrót, to wiesz, to się nie umarło.
A no to może być, tak no.
No.
Kolekcjonujemy życia. Przeprawą życia.
Mhm.
Mm, paprotka.
Paprotkę? No, paprotki.
Mhm.
Ładne paprotki są, lubię.
Jak się ma dziurę w ścianie, to zawsze można paprotką zasłonić.
Dobra, na razie to jest ten. Ja niestety nie mam paprotek ani żadnych kwiatków, bo mam koty.
Ja nie mam dziury w ścianie.
Też nie mam dziury w ścianie, ale mogę mieć.
<laughs>
O, dziura.
Mm.
Nie w ścianie.
Nie w ścianie. Paprotka się postawi. Mhm. Zaraz będzie ciemno.
Dobra, tam byliśmy. Ciekawe, czy nas prowadzi do bunkra, czy jeszcze jakieś miejscóweczki są.
Coś poza bunkrem musi jeszcze być.
Uhu. No w sumie tak, jeszcze ponad dziesięć procent.
No właśnie. Bo ile mamy? osiemdziesiąt ile?
Ciemno. Siedem?
No to jeszcze trzynaście procent.
No, dużo.
Dużo, dużo.
Tylko martwi mnie to, że w godzinę tak mało zrobiliśmy.
No.
Tu byliśmy chyba, nie? Czy nie?
Ta prądy. Tutaj auto było, auto było.
Kojarzę te prądy.
Mm.
Mhm.
Czekaj, nie mam staminy.
Poczekać?
Czekaj, nie mam staminy.
Bateria.
Bateria jest, idę po nią.
I symbol. Symbol jest. Ale byliśmy tutaj.
No, i my, no tak, byliśmy. Chodź na drogę.
Hmm. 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 Słyszę auto. Już nie. A, bo to drogą idziesz. Dobra.
No idę, co będę szła krzakami.
Bo myślałem, że auto będzie. Bałem się.
Ja idę poboczem.
O, podpiszesz?
Mhm. Słyszę tego niedźwiedzia znowu.
Ja nie.
Chyba znowu do bunkra idziemy.
Tylko dlaczego? Może tutaj przejdźmy, chodź. Psy.
Ej, psa słyszę.
Psy są.
No. Nie wchodź tu. A nie, myślałam, że to woda. Ej, co tu jest?
Co to?
Chyba nie chcemy tam wskakiwać.
Nie można.
Co to jest? Ale tu nie ma symbolu, bo nie świeci się jako lokalizacja.
Mhm. Co to? Co to?
O kurde.
Uuu, ale fajne.
Co to?
No to ten military post.
Dobrze, że, dobrze, że z górki. A no faktycznie.
Czyli kieruje nas do bunkra.
Mhm.
No, do środka.
To tu. O.
Trzeba będzie na górę iść.
Czyli tak, no.
Tutaj sobie ładnie przechodzimy. Nic nas tutaj nie wystraszy.
Tak, to już znamy. Dokładnie. To już co nas miało wystraszyć, to nas wystraszyło.
Ta, to już nie przestraszysz mnie. A, faktycznie właśnie to.
No.
Dwa straszaki naraz.
O, tu bateryjki od razu.
Dobra, wezmę, wezmę, skorzystam.
To tak się nawala.
Dobra, let's go to góra.
Let's go. Puka, Leszku.
To nie ja.
No tu nie ma żadnych drzwi, to gdzie ktoś puka?
Coś tam jest.
Była pułapka jakaś.
Rowerek?
Chcesz dotknąć?
Dotknę. Wziąłem. Zablokowane.
Gdzie tu jest symbol? Ej, słyszę muzyczkę.
Ja też mam muzyczkę.
Halo?
Jest symbol, jest, jest, jest. Chodź.
Nie, nie było go tu wcześniej.
Dostałem osiągnięcie.
Też. Chyba już mamy wszystkie.
Nie szeptaj mi tu. Tam bateria.
Chodzimy?
Ta, ale chodź po baterię.
Już tędy wejdziemy, nie?
No.
Tu była ta pani, nie?
Jaka pani?
Która już jej nie ma. No ta wtedy, co poległaś.
Nie. Aha.
Hmm?
Siema.
To krzyczysz.
O, pod schodami Harry Potter był.
Mhm. Zamknięte.
<laughs> Bo my nawzajem sobie otwieraliśmy, zamykaliśmy.
Mhm. No i to jeszcze nie koniec.
Jeszcze coś jest.
No, musimy przejść jeszcze.
Ty, może nam pokazuje jeszcze te automaty i wany.
Może.
Utkłem.
Nie, czekaj, strzałka mi tu... Zawróciła mi tu strzałka.
Na górę?
Nie wiem.
Ty, coś jeszcze?
Nie wiem.
W tym bunkrze jeszcze?
Myślisz, że jeszcze jeden symbol tu jest? Tak jakby tu pokazuje.
Czekaj, jeszcze raz sprawdzimy.
No tu strzałkę pokazuje.
No bo tutaj coś pokazuje, no.
Ale mamy na zielono.
No właśnie. Chyba że tutaj są dwa symbole.
No ale to by nie było na zielono chyba.
Dobra, sprawdźmy dokładnie.
Tak to już mamy zaliczone. No dobra, trzeba się rozglądać do góry, bo czasami na suficie są.
Tak, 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 tak.
Okej.
Ktoś mi się pojawił.
Co tam tupiesz tak? Ja spojrzę tutaj na spokojnie. Ale nic nie ma. O, blisko, blisko, blisko.
Przestraszyłam się, bo mi się zaciął ekran. Ja się nie przestraszyłam, bo, bo się zacięło.
Aha.
Hmm.
To ja nie wiem.
No nie wiem, może wyjdźmy na górę i zobaczmy, może jak będziemy u góry, to nas strzałka gdzie indziej pokieruje.
O, o.
Miałeś też tego miłego pana?
Mhm. Akurat jego się nie spodziewałem. Ty, no to ja już nie wiem tutaj. A te drzwi? Exit?
No tymi przyszliśmy wtedy.
Aha, no tak.
Ale wyjdźmy na zewnątrz, jak będziemy na górze, to...
Dziecko płacze. Co?
Czemu mi tak serce nawala?
A czemu ja słyszę?
No to... Ej, on tu idzie.
Ty przyszedł do nas? Przywitam się.
Może trzeba za nim iść. Co ci powiedział?
Ha, że zostałem upolowany.
Mhm. Dobra, to może teraz nam będzie łatwiej.
Ty, to on...
Yy, nam dziesięć procent nam jeszcze zostało, więc...
To co on? Ta, to co on? Wylazł z tamtego miejsca i zaczął wędrować po lesie?
No, na to wychodzi. Może ten rowerek go yy, naprowadził na nas.
Nie, rowerek to była znajdźka zwykła.
No dobra, no to chodźmy szukać nie wiem czego w sumie.
No to ten.
Mam nadzieję, że nas nie będzie prowadziło znowu do tego bunkra.
Też mam taką nadzieję.
No tu mamy okopy.
No, ale tu byliśmy.
Ale pokazuję tutaj.
Czekaj. Myślisz? Chyba że teraz musimy chodzić i szukać sami już symboli.
Znaj... Znajdziek?
To znajdźka jakaś?
Nie, może musimy szukać znajdziek. A, to jest twoje miejsce.
No ten mamy.
No tak.
Ten mamy.
Ten mamy.
Ale tu nie było nic więcej.
Bateria. I tutaj był kapelusz. I tutaj pewnie coś wyskoczy? Nie. No nie wiem.
Strzela.
No.
No to już strzałka nam pokazuje jakby cały czas tu.
Hmm. Mi się wydaje, że lokacje już mamy wszystkie ogarnięte.
Co musimy teraz... To może znajdźmy jakąś drogę i chodźmy drogą.
A co powiesz o tej wieży? Byliśmy tam?
Nie wiem, chodź zobaczymy. Wydaje mi się, że byliśmy. To jest to, co spadło tutaj z góry chyba.
Czekaj, a tam jest coś czerwonego?
No bo te symbole się ten...
No ta.
Biały, widzisz? Już nie zielony.
No, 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 no. Ta drabina.
No, znajdźmy może jakąś drogę. I wcale nie jest tak łatwo ukończyć tą grę.
Hmm. Wcale nie jest łatwo znaleźć drogę.
No, w lesie ciężko znaleźć drogę, Leszku.
Myślałem, że jakaś udeptana będzie przez dziki, jelenie, pająki, sowy.
Uhu.
Bo dostaliśmy osiągnięcie za wszystkie zebrane symbole w lokalizacjach, więc mi się wydaje, że teraz już ta strzałka jest nieprzydatna.
Mhm. Teraz zostaje nam tylko szukanie vanów i automatów.
Mm.
Chyba że zakończymy.
To jest ta wieża, na której, na której... Wiesz co, no pochodźmy chwilę, jak coś, to po prostu skończymy. Bateria wezmę sobie.
No, ja też wezmę. O, zamknięta wieża.
No, to inna wieża.
To inna wieża.
Ale symbol ten mamy.
Ta, mamy, mamy, mamy.
Byliśmy tu. No dobra.
Gdzie ty jesteś?
Pokręcimy się trochę po tym lesie tutaj. Kręcimy się trochę po tym lesie, jak nic nie znajdziemy, to skończymy.
Bo jak serio nic tutaj więcej nie ma, żeby nam gra podpowiedziała, no to trochę już bezcelowo, no.
I musimy sami szukać, to trochę słabo, nie?
No.
No. Tu? Co to za niebieskie światełka tam są?
Nie wiem.
Widzisz to?
Widzę.
Co to?
Ty, ale dużo tych światełek.
Co za światełka? No.
Oj.
I ktoś biegnie, biegnie.
Jeleń?
Biegnie, goni mnie.
Niedźwiedź. Niedźwiedź za tobą.
Nie.
Serio? Prawie tam byliśmy, nie?
No wiem. Ale nie mogłam go uniknąć, on cały czas biegł na mnie.
Ja tylko... Ja widziałem, jak ciebie gonił. <laughs> Jeszcze nawet przystanął.
No, nie miałam gdzie się schować. No. Ej, dobra, to co, idziemy za strzałką zobaczyć, jak nas nigdzie nie zaprowadzi, to kończymy?
Dobra. Dobra.
Zobaczmy, gdzie nas poprowadzi.
Tam.
Dzwony kościelne.
No, tu byliśmy.
Mhm.
I mamy na zielono. Nie, no dobra, to chyba już... Nie wiem, czy jest sens tu chodzić.
Ale tego auta nie widziałem.
Bo ciemno było.
Hmm. No nie.
Chyba że w niektórych miejscówkach są po dwie runy, nie?
Ale my już mamy zebrane runy. W tym problem.
Tylko że tam było tak, że jak jedną runę się znalazło, to już zaznaczało na zielono, a raz znaleźliśmy jeszcze drugą.
Ale osiągnięcie mieliśmy.
Za zebranie run z lokalizacji. No może, no.
No.
Ale może to osiągnięcie jest na przykład tylko do jednej czy coś.
Dobra, też wezmę.
Bożeż ty. Okej, przyjrzyjmy jeszcze tutaj dokładnie, bo wtedy żeśmy ten... Tak szybko to przelecieli.
No dobra.
Bo ten clown tu chodził, nie?
Mhm.
O, Leszek.
Co masz?
Leszek, Leszek, Leszek.
Idę, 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 idę.
Znajdźka tu jest. Halo?
Gdzie? Wózek?
No tam wózek sobie weź. Mhm. Patrz, tam ktoś siedzi.
Nie. Aha.
Widzisz?
No widzę. Też mam migrenę.
Ale nie da się tam wejść. No. Dobra, sprawdźmy jeszcze sobie ten teren tutaj. Wtedy mówię, żeśmy szybko stąd poszli.
Bateria.
Mhm. Ej, symbol. Ale to może ten, co mieliśmy już.
Ta, my to mieliśmy.
Ej, nie. Tak, biały.
Biały, biały.
Hmm.
No już symbole mieliśmy wszystkie.
Ciekawe, czy jak znaleźliśmy teraz ten wózek, to czy strzałka będzie teraz gdzie indziej.
Mhm. No możemy wyjść, zobaczyć. Czekaj.
No, no.
Hmm. To wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy.
Gdzie tu się wychodzi?
Nie wiem.
Mm.
Chyba żeśmy trochę zabłądzili.
Chyba tak. Nie, dobrze, dobrze jest.
No nie. Chyba że nam pokazuje w jakąś inną lokalizację, to możemy jeszcze przejść w drugą stronę i zobaczyć.
To chodź obok murka tutaj.
Mhm.
To może być inna lokalizacja.
W sumie w tych bunkrach, bo w tych bunkrach na przykład żadnej znajdźki nie znaleźliśmy.
No właśnie. Może teraz chodzi o znajdźki. Ale nie, znowu mnie tu skręca na to.
Na wejście.
No.
Tak.
To lipa.
Słowo na wejście. No lipa. No dobra, no.
No, to tym akcentem.
Uhu. O, patrz. Mogę gadać. I tam się światło świeci.
Gdzie się świeci?
Tam w oknie.
A! He. No co? Hmm? Co to było?
Ej, ej, coś tu idzie, patrz.
Co to było? Co to było?
Tu, tu coś płaziło. No tam ktoś jest ewidentnie w środku. Ten clown tu znowu łazi.
Starzy ludzie.
No dobra, to chodź sobie usiądziemy i kończymy.
Nie można wziąć krzesła? Nie.
Nie, nie można.
Nie.
To chodźmy. Nie wiem, co zrobić. Zginąć chyba po prostu trzeba.
No dobrze.
Słyszysz, słyszysz tą muzyczkę?
Ja jakąś muzyczkę słyszę jeszcze, czekaj. Czy to ten klaun się muzyczkuje? To ten klaun się muzyczkuje? O.
dziewięćdziesiąt dwa.
A czyli to znajdźka nam zrobiła te dwa procent.
Dokładnie. Ale chyba mi się nie chce dzisiaj szukać znajdziek.
Nie.
Trzeba by było poczytać, gdzie są ewentualnie.
Dobra. Mhm. No, tak możemy zrobić. Dobra, coś tam nagrane jest.